Cześć! Dzisiaj widzimy się po raz ostatni przed świętami, więc już teraz chciałabym życzyć Wam nie tylko mnóstwo prezentów pod choinką, ale także tego, aby koszyki w Waszych sklepach nie były porzucane, żeby się zapełniały i aby ich wartość wzrastała w nowym roku. A teraz przejdźmy do rzeczy. W odcinku jedenastym mówiłam o optymalizacji właśnie koszyka i procesu zakupowego. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak powinna być zaprojektowana karta produktu, aby użytkownik nie mógł się powstrzymać, żeby nie kupić u Ciebie danego przedmiotu. Pokazuj produkty w proporcji do czegoś. W sklepach fizycznych jesteśmy łatwo w stanie stwierdzić, czy coś jest dla nas odpowiednie, czy nie. Po prostu stajemy obok danego przedmiotu lub go przymierzamy i wiemy, czy jest za mały, za duży, czy w sam raz. Niestety w sklepach internetowych bardzo ciężko jest określić rozmiar przedmiotu. Czasami nawet podanie konkretnych, precyzyjnych wymiarów nie wystarcza. Warto zatem pokazać przedmiot w porównaniu do czegoś. Ubranie? Pokaż, jak wygląda na modelce średniego wzrostu. Lodówka? Pokaż, jak wygląda w kuchni średniego rozmiaru. Pozwalaj nabywać to, co niedostępne. Jeżeli zdarzy się tak, że w Twoim sklepie tymczasowo zabrakło jakiegoś produktu, to nie dawaj tylko komunikatu o tymczasowej niedostępności użytkownikowi. To prowadzi do martwego końca. Użytkownik widzi taki komunikat, wychodzi z Twojej strony i udaje się do konkurencji w poszukiwaniu tego produktu. Zamiast tego, jeżeli nie wiesz, kiedy nastąpi dostawa, poproś o pozostawienie adresu e-mail, aby poinformować użytkownika o ponownej dostępności tego produktu. Jeżeli natomiast wiesz, kiedy produkt będzie znowu dostępny, możesz dać możliwość dodania do koszyka tego produktu i jednocześnie poinformować o wydłużonym okresie dostawy. I jeszcze takie dwie rzeczy z tym powiązane. Po pierwsze, jeżeli dany produkt dopiero trafi do Twojego sklepu do sprzedaży, to już teraz umieść go w sklepie i daj możliwość preorderu. Oraz jeśli wiesz, że zostało mało sztuk danego produktu, to również zamieść taką informację na karcie produktu. Wtedy nakłonisz użytkownika do szybszego nabycia tego przedmiotu. Nie ukrywaj warunków darmowej dostawy. Nigdy nie używaj stwierdzenia darmowa dostawa z gwiazdką obok. Będziesz mieć szczęście, jeśli użytkownicy doczytają wszystkie warunki tej darmowej dostawy. Ale spójrzmy prawdzie w oczy. Kiedy widzimy hasło darmowa dostawa, to po prostu dodajemy pierwszy produkt do koszyka i dopiero później, o ile w koszyku, a nie jeszcze później, widzimy, że należy dobrać ileś tam produktów, aby otrzymać darmową dostawę.
Bądź transparentny. Od razu pisz, jakie są warunki darmowej dostawy. Pokaż podsumowanie ocen na początku sekcji z ocenami. Takie podsumowanie oznacza, że w łatwy sposób komunikujesz użytkownikom, ile osób oceniło dany produkt na pięć gwiazdek, ile osób oceniło na cztery i tak dalej. Według badań użytkownicy nawet bardziej polegają na takim podsumowaniu niż na konkretnych opiniach. Jeżeli jako pierwsze wylistujesz tylko te oceny, które mają pięć gwiazdek, coś jest podejrzane. Jeżeli wylistujesz te z najgorszymi ocenami, no to wiadomo, że coś jest nie tak z tym produktem. A jeżeli dasz takie podsumowanie na początku tej sekcji, to ogólnie wiadomo, jak użytkownicy ustosunkowują się do tego produktu. Takie podsumowanie warto jest przedstawić w formie graficznej z łatwym przejściem do konkretnych ocen, o czym mówiłam w odcinku piątym U X bez żargonu. Udostępnij sekcję pytań i odpowiedzi. Czasami opis produktu nie wystarcza i podczas jego czytania użytkownikom nasuwają się dodatkowe pytania. Wtedy warto właśnie uwzględnić taką sekcję pytań i odpowiedzi na karcie produktu. Na pytania mogą odpowiadać właściciele, administratorzy strony, którzy są doskonale zaznajomieni z produktem, znają go i na pewno będą potrafili odpowiedzieć na wszystkie pytania, ale także użytkownicy, którzy wcześniej nabyli produkt i też być może będą potrafili odpowiedzieć na wątpliwości użytkowników. Taka sekcja pozwala na skrócenie opisu produktu, dodaje wiarygodności dzięki odpowiedziom innych użytkowników oraz pozwala na wgląd we wszystkie potrzeby, wątpliwości, problemy użytkowników, których właściciele sklepu nie byli świadomi wcześniej. Uwzględnij alternatywy i dodatki. Jesteś w sklepie papierniczym. Wchodzisz na stronę notesu. Zaznajamiasz się z opisem, specyfikacją, jednak nie jesteś do końca pewien, czy go kupić. Scrollujesz trochę w dół. Co chcesz tam widzieć? Inne, podobne notesy, czy może długopisy i inne akcesoria? Ja notesy, bo jeśli ten produkt mi się nie spodobał, to może jakiś inny wpadnie mi w oko. Doskonale z tym problemem radzi sobie sklep e-obuwie. Dostosowuje bardzo dokładnie inne proponowane produkty na podstawie oglądanego modelu. Natomiast jeżeli chcesz uwzględnić rzeczy, które są jakby dodatkami do Twojego produktu, to również możesz to zrobić, ale w osobnej sekcji, na przykład na pasku bocznym.
W ten sposób poprowadzisz klienta za rękę, dobierze on sobie wszystkie potrzebne akcesoria i jednocześnie zwiększysz wartość koszyka. Dodaj do koszyka lub kup teraz. Użytkownicy przyzwyczajeni są do pewnych wzorców na stronach. Na karcie produktu możesz mieć dwa rodzaje przycisków. Albo dodaj do koszyka i wtedy albo przechodzisz do koszyka, albo kontynuujesz zakupy, albo kup teraz i wtedy od razu przechodzisz do koszyka, kupując przedmioty. I ja to wiem, i ty to wiesz, i wszyscy to wiemy, i zapewne wszyscy tak robią. Niestety natknęłam się na jeden bardzo dziwny przypadek. Na stronie i perfumy kropka p l twórcy postanowili dodać dziwny przycisk Przejdź do koszyka. Nie mówi mi on o tym, że dodam dany produkt do koszyka, czy od razu go kupię. A jednak ląduję w koszyku z dodanym produktem. Sami ocencie, czy to nie jest dziwne? Z dobrze zaprojektowanymi kartami produktu jesteście już naprawdę bardzo blisko od tego, żeby użytkownik ten produkt od Was kupił. Nie zmarnujcie tej szansy. Pamiętajcie o dobrych zdjęciach, opisach, sekcji pytań i odpowiedzi, ocenach czy przyciskach akcji. Jeżeli chcesz wiedzieć więcej na tematy związane z user experience, to subskrybuj ten kanał i do zobaczenia w kolejnym filmie.